Cześć, serwetka Daniela. Zapraszam do wspólnego szydełkowania. Jest to mój wzór, wykonasz, podaj autora wzoru. Dziękuję. Obejrzymy serwetkę z bliska. Moja serwetka jest naciągnięta, zblokowana i wyprasowana. Jeśli serwetkę wykrochmalisz, będzie troszeczkę większa. Podstawą serwetki jest sześć połączonych w ten sposób elementów Daniel. Jak wykonać te elementy i połączyć w ten sposób, pokazałam w innym poradniku. Link w opisie filmu. W tym poradniku będziemy pracować w okrążeniach. Wykonamy siedem okrążeń. Zaczynamy tutaj. Do wykonania tego projektu polecam kordonek Maksimum Przyjemności i szydełko półtora milimetra. Ja wykonałam serwetkę dwukolorową. Ty możesz wykonać serwetkę w jednym kolorze. Kolorystyka jak zawsze jest dowolna. Wybierz kolor, który podoba się Tobie. Przypomnę, to jest bawełna pięćset sześćdziesiąt pięć metrów na sto gram. Zaczynamy. Sześć połączonych elementów Daniel. Pętelka na szydełku. Połączymy się tutaj w tym miejscu za te duże łuki. Tutaj, gdzie mamy ten półsłupek łączący. Wkłuwamy szydełko, oczko ścisłe, nitka zamocowana. Oczko łańcuszka. Półsłupek w tym samym miejscu. Tutaj zakończymy okrążenie. piętnaście oczek łańcuszka na duży łuk. W tym okrążeniu powstaną łuki z piętnastu oczek łańcuszka. Uwaga! Przechodzimy na ten pierwszy mały łuk. Wkłuwamy szydełko, to trzecie oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. piętnaście oczek łańcuszka na duży łuk. Każdy łuk w tym okrążeniu będzie miał piętnaście oczek łańcuszka.
Uwaga! Chwytamy za ten pikotek. Wkłuwamy szydełko, wykonujemy półsłupek. piętnaście oczek łańcuszka na duży łuk. Przechodzimy tutaj na ten łuk, na to trzecie oczko łańcuszka. Wkłuwamy szydełko, wykonujemy półsłupek. Jeszcze raz. piętnaście oczek łańcuszka na duży łuk. Przechodzimy tutaj, gdzie mamy połączone elementy za te duże łuki. Wkłuwamy szydełko w ten półsłupek łączący i wykonujemy półsłupek. Każdy łuk w tym okrążeniu ma piętnaście oczek łańcuszka. Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia mamy piętnaście oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy dwadzieścia cztery łuki w okrążeniu. Było to okrążenie pierwsze. Przed nami okrążenie drugie. Przechodzimy na to trzecie oczko łańcuszka. Przechodzimy oczkami ścisłymi. Na pierwszym oczku łańcuszka oczko ścisłe. Na drugim oczku łańcuszka oczko ścisłe. Na trzecim oczku łańcuszka oczko ścisłe. Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. Siedem oczek łańcuszka na mały łuk. W tym okrążeniu wykonamy łuki z siedmiu oczek łańcuszka. Odliczamy tutaj od tego półsłupka piąte oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek.
Siedem oczek łańcuszka na mały łuk. Odliczamy piąte oczko łańcuszka. Tutaj wkłuwamy szydełko i wykonujemy półsłupek. Siedem oczek łańcuszka na mały łuk. Przechodzimy na kolejny duży łuk z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. W tym okrążeniu powstaną łuki z siedmiu oczek łańcuszka. Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia mamy siedem oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy siedemdziesiąt dwa łuki w okrążeniu. Przelicz to dokładnie. Było to okrążenie drugie. Przed nami okrążenie trzecie. Przechodzimy na to czwarte oczko łańcuszka. Przechodzimy jak zawsze oczkami ścisłymi. Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. Siedem oczek łańcuszka na mały łuk. W tym okrążeniu powstaną łuki z siedmiu oczek łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to czwarte oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. I dalej. W tym okrążeniu wykonujemy łuki z siedmiu oczek łańcuszka. Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia mamy siedem oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe.
Mamy siedemdziesiąt dwa łuki w okrążeniu. Było to okrążenie trzecie. Przed nami okrążenie czwarte. Przechodzimy na to czwarte oczko łańcuszka. Przechodzimy oczkami ścisłymi. Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. Siedem oczek łańcuszka na mały łuk. Przechodzimy na kolejny łuk. Z poprzedniego okrążenia wkłuwamy szydełko w to czwarte oczko łańcuszka. Półsłupek. To okrążenie jest takie samo jak poprzednie. Wykonujemy łuki z siedmiu oczek łańcuszka. Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia siedem oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy siedemdziesiąt dwa łuki w okrążeniu. Było to okrążenie czwarte. Przed nami okrążenie piąte. Uwaga! Przechodzimy na to trzecie oczko łańcuszka. Przechodzimy oczkami ścisłymi. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. W sumie dwa słupki na jednym oczku łańcuszka. Na kolejnym oczku łańcuszka słupek. W sumie trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Na kolejnym oczku łańcuszka dwa słupki. Pierwszy. Jeszcze jeden na tym samym oczku łańcuszka. Drugi. W sumie trzy.
To jest motyw główny, podstawowy w tym i w kolejnych okrążeniach. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to czwarte oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na następny łuk z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka. Wykonujemy dwa słupki. Pierwszy, jeszcze jeden w tym samym miejscu, drugi. Na kolejnym oczku łańcuszka słupek. W sumie trzy. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Na kolejnym oczku łańcuszka dwa słupki. Pierwszy, drugi, w sumie trzy. Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia mamy trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy trzydzieści sześć motywów głównych, podstawowych w okrążeniu. Było to okrążenie piąte, przed nami okrążenie szóste. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe chwytając za łuk. Motyw główny, podstawowy powtarzamy. Trzy słupki, trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci, trzy oczka łańcuszka na łuk, jeszcze trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny podstawowy, taki sam jak w poprzednim okrążeniu. Pomiędzy motywami pracujemy również tak samo. Trzy oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko tutaj w ten półsłupek i wykonujemy półsłupek. Mamy półsłupek na półsłupku. Trzy oczka łańcuszka. Chwytamy za łuk kolejnego motywu głównego podstawowego z poprzedniego okrążenia i wykonujemy motyw główny podstawowy. Ten motyw. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to okrążenie szóste. Przed nami okrążenie siódme. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim. Oczko ścisłe chwytając za łuk. Motyw główny podstawowy powtarzamy. Trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Drugi słupek. Trzeci. Trzy oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny podstawowy. Bez zmian. Pomiędzy motywami głównymi podstawowymi pracujemy również tak samo. Trzy oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w ten półsłupek z poprzedniego okrążenia. Wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw główny podstawowy z poprzedniego okrążenia. Chwytamy za łuk i wykonujemy motyw główny podstawowy. Powtarzamy po prostu.
Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia mamy trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka, odcinamy, nitki chowamy. Było to okrążenie siódme. Prawie gotowe. Serwetkę trzeba wyprostować, wydobyć z niej całe piękno, które skrywa. Ja napinam, blokuję, prasuję. Jeśli serwetki krochmalisz, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to zrobić. Mnie się podoba. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę, dziękuję za wspólne szydełkowanie, za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia. Cześć.